Zapraszam na pamiątkowe zdjęcie.
Jesteś najlepszym coachem na całym świecie.
Gazina, Gazina w obstawie przystojnych panów naszych góroli. Także witamy serdecznie. Oficjalne rozpoczęcie 36. Mistrzostw Polonijnych Wilmot.
Jeden z najlepszych sposobów na spędzenie zimy w okolicach Chicago.
Trzecia. Pięknie. Tam trzeba bramkę poprawić, nie wiem, czy techniczni nie widzą.
Narty. Górka może nie jest ośmiotysięcznikiem himalajskim, no ale da się na niej zjeżdżać na nartach.
I jeszcze dwie bramki. Raz, dwa, Józef, pięknie, pięknie. Widać, że zrobił biodro.
Rzeczywiście chyba to jest jedna z takich wielu atrakcji, z jakich możemy korzystać tutaj w okolicach.
Pięknie. Józef King.
Jeździsz na nartach? Jeździsz.
Numer 15.
Oczywiście, że jeżdżę na nartach, tak jak wielu z uczestników dzisiejszego eventu.
Joe King.
Tak samo i ja, jak miałam, nie wiem, może 2 czy 3 lata i mój ojciec zobaczył, że mogę już chodzić, to w tym samym momencie wsadził mnie w narty i pozwolił mi zjechać z górki.
I Joe King na trasie. I właśnie o tej bramce mówię. Ale czysto przeszedł Joe.
Także od najmłodszych lat myślę, że Polacy jeżdżą na nartach, teraz już też i na snowboardzie jest to taki nasz sport, tak?
Jacek Albrecht szykuje się.
Czyli to jest część naszej kultury jeździć na nartach i no super, że takie wydarzenia się utrzymują już przez tyle lat i pokolenie po pokoleniu przychodzi i uczestniczy właśnie w tym.
I już wystartował. Bardzo płynnie przebiega druga tura. Żadnych niespodzianek, chociaż troszeczkę słoneczko zachodzi.
Wystarczy przejść się po ośrodku tutaj w Wilmot i usłyszeć, jaki język dominuje. A my jesteśmy dzisiaj na Mistrzostwach Polonii w narciarstwie alpejskim i snowboardzie, organizowanych właśnie w tym miejscu przez Klub Narciarski Tatry i widzimy panów, widzimy panie, widzimy dziewczęta, widzimy chłopców i widzimy dzieciaki, które wyglądają fenomenalnie na nartach.
I Wojtek jest na starcie.
Jest to piękne, że tak właśnie angażujemy dzieci od najmłodszych lat w ten super sport.
I Wojtek wystartował.
Wychodzi na to, że zima też może być fajna i my Polacy udowadniamy to naszym dzieciom właśnie od początku, po czym one pokazują to samo swoim dzieciom po latach.
Kochani, jeszcze kilka zawodników. Patrzcie tam do góry naprawdę, bo to następne zawody dopiero w marcu.
To już są 30 któreś takie zawody tutaj, także naprawdę
Dokładnie tak.
I szykuje się.
przepiękne jest to, że kontynuujemy te tradycje, kontynuujemy te nasze zwyczaje tutaj za granicą w Stanach.
Wystartował Piotr Mądrzek. I proszę, jest
Zapraszamy w takim razie na relacje z Mistrzostw Polonii w narciarstwie alpejskim i snowboardzie.
Brian Jones.
Mistrzostw, które na stałe zagościły na mapie wydarzeń sportowych w Chicago i okolicach.
Curve. Flipowaniem.
Ale i już poszła zawodniczka Oliwia. Czyżby to Daniel? Tak jest, Daniel Bociąga. Tak jest, dwusetka, Janusz Kuziel, brawo. Wiek panów od 40.
149. A Michał już jest na mecie. Proszę, widzieliście, proszę Państwa.
Jak się jeździło dzisiaj?
Fantastycznie, słuchaj, no kurde, nie może być lepiej, no pogoda tylko dla mistrzów, słuchaj, <laughs> i nie tylko dla mistrzów, i dla wszystkich, dla koziołków tych małych, wiesz, nie, dzieci, także no, co, no wiesz, no, jak Kanada nawet, wiesz, tu to Kanada, no, takie warunki przepiękne, także, wiesz, No nie, no słuchaj, wiesz, kurde, coś ponad 50 małych było, słuchaj, dzieci, wiesz, co 70-80 dorosłych, no sporo, naprawdę.
Z frekwencji trzeba być zadowolonym też.
Wiesz, odwaliliśmy wszyscy, wiesz, no kupę świetnej roboty i też dzięki wam, radiu i wszystkim mediom, naprawdę jesteśmy tutaj, no i bawimy się fantastycznie, no.
Szymon, ja wiem, że przed wami jeszcze zawody CMSC, że przed wami jeszcze Masters w Granite Peak, ale właśnie chciałem do tego przejść, że na koniec to jest taka wisienka na torcie, czyli Międzynarodowe Mistrzostwa w Colorado.
I Colorado.
Znów wracamy wszyscy do Aspen. No trudno sobie wyobrazić lepsze, piękniejsze miejsce.
No nie, no słuchaj, no tam jest cudnie, cudnie, wszyscyśmy się zakochali, wiesz co, w Snowmass, słuchaj, Colorado, także fantastycznie w tym roku będzie tak samo, będzie naprawdę, a może i lepiej naprawdę, bo mamy już tak dużo osób zapisanych, naprawdę, to aż się wierzyć nie chce. Także no coś, dzięki też wam, innym mediom, radiom, wiesz co robimy wszyscy, także no widać, widać, no to słuchajcie, no na początku jakśmy koziołka zaczynali, to było koło pięciu dzieci, a dzisiaj było ponad 50, nie? To słuchaj, no to jest coś, dzieje się, dzieje się, nie?
Widok właśnie tych bajtli na nartach to jest rzeczywiście coś wyjątkowego, prawda?
No tak, no słuchaj, takie radochy, wiesz, nawet mój syn, wiesz, patrz, patrz, koziołek, koziołek, widziałeś, widziałeś? <laughs> No nie, no, gdzie, no super.
O, to brat, tak? <laughs> Oboje jeździcie, tak?
Tak, jeździmy oba na nartach. Bardzo lubimy jeździć na nartach.
Maju, widzę, że bardzo lubisz jeździć na nartach, bo właśnie widziałam, jak zjeżdżałaś, jestem pod ogromnym wrażeniem. Jesteś profesjonalistką. Jak długo ty jeździsz?
Zaczynałam jeździć, jak miałam 2 latka i jeszcze jeżdżę i bardzo lubię jeździć.
Bo tata to Szymon, tak?
Tak.
Ekspert tutaj największy. <laughs> I co, bardzo lubisz na nartach jeździć, tak?
Tak, bardzo lubię. Mój ulubiony szczerze jeździ na nartach jest GS, bo dla mnie jest najłatwiejszy i umie szybko jeździć na nim.
I co, lubisz takie zawody?
Bardzo fajne są zawody, bardzo lubię na tych zawodach, jaka jest fajna muzyka, jak gra.
A, to cię motywuje, tak?
Tak.
Super, czyli polecasz innym dzieciom, warto przyjeżdżać na narty, warto brać udział w takich zawodach, tak?
Tak.
Super, a mogę u ciebie wziąć lekcję, bo ty naprawdę umiesz jeździć.
<laughs> Może, tak.
Kaj, jak długo już jeździsz na nartach?
Długo, co?
Tak.
Czyli jesteś ekspertem, można powiedzieć. Trudno było dzisiaj zjechać?
Tak.
Trudno było, tak. Ale widzę, że dostałeś dyplom. Tak, czyli dobrze poszło. Fajnie było?
Tak.
Widzę, że dostałeś misia. Jak on ma na imię?
Wilmot.
W nagrodę dostałeś dzisiaj za zjazd?
Tak.
36. już są to zawody. Powiedz mi, Piotr, jak to się wszystko zaczęło?
Dość dawno temu, bo Klub Tatry powstał w 1973 roku i od tej pory nieprzerwanie organizujemy Mistrzostwa Polonii w Narciarstwie Alpejskim. Co roku przyjeżdża spora grupa, są lata, kiedy były o ponad 130 uczestników, w tym roku 70. Biorąc pod uwagę warunki zimowe, jakie są, myślę, że to jest naprawdę super osiągnięcie. A nieprawdopodobnie cieszy ilość dzieci, tych młodych, którzy miejmy nadzieję, że za 2, 3 lata, 4 lata wrócą tu i będą startowali w dorosłych zawodach. Koziołek Matołek powstał z inicjatywy oczywiście ludzi pochodzących z Zakopanego, bo oni jako młodzi dzieci, młoda młodzież, bo to również dziewczyny, młodzi kobiety, startowali w pucharach Koziołka Matołka w Zakopanem i stąd się ten pomysł wziął.
A słyszałam, że to nie było takie łatwe, żeby tego koziołka Matołka tutaj ściągnąć, tak?
Koziołka Matołka udało się ściągnąć trochę później, ale chcieliśmy uzyskać legalne prawa do używania oficjalnego tytułu Koziołka Matołka. Udało mi się chyba 6 lat temu dotrzeć do spadkobierców Kornela Makuszyńskiego, oficjalnego autora postaci Koziołka Matołka. Spadkobiercy byli wręcz zadowoleni, szczęśliwi, że gdzieś tam po drugiej stronie globu ludzie znają tą postać i chcą robić podobne zawody na wzór. Bez problemu uzyskaliśmy prawa do oficjalnego używania tej nazwy i tak powoli się to zaczęło się od chyba grupy 10, może 12 dzieci, a w tej chwili dzisiaj mieliśmy ile?
50 słyszałam.
50. No to jest super.
Plecy ją bolą, tak?
No właśnie widzę.
W swoim żywiole był dzisiaj nie tylko Daniel Bociąga, ale wiele, wiele innych naszych rodaków, od najmłodszych po najstarszych. Zwyciężyli chyba dzisiaj wszyscy na tej górce. Jak ty myślisz, Daniel? Super, super udany event, co?
Oczywiście, tak jest co roku i myślę, że zadowolone miny na twarzach od najmłodszych po najstarszych weteranów narciarstwa polonijnego tutaj w Chicago i okolicach są najlepszym tego dowodem. Udało się dojechać, obyło się bez kontuzji, zwyciężyliśmy wszyscy, więc to jest chyba najważniejsze właśnie podczas tychże zawodów, które odbywają się rokrocznie.
Ja jestem też pod niesamowitym wrażeniem umiejętności naszych rodaków, od dzieci po starszych. Naprawdę wszyscy dali radę i to pięknie na tej górce, także ja chyba będę musiała kogoś tutaj poprosić o lekcję.
Ja myślę, że to jest jak z jazdą na rowerze. Tego się nie zapomina. Po prostu przypinasz, jedziesz i już wszystko wiesz. Także będzie dobrze.
Zwłaszcza jeśli się pochodzi z Polski, to na pewno jest w naszej krwi. Także naprawdę wszyscy tutaj super sobie dali dzisiaj radę. Piękne wydarzenie, bardzo fajnie, że Tatry Ski Club istnieje już od tylu lat i kontynuuje właśnie to, co robi, bo robi się to naprawdę coraz, coraz lepsze z roku na rok.
A my dzisiaj jeszcze z Wilmot, ale zapraszamy już wkrótce także na najlepsze stoki świata, czyli do Colorado, gdzie odbywać się będą Międzynarodowe Mistrzostwa Polonii w narciarstwie alpejskim i snowboardzie. Tam przeniesiemy się pod koniec marca, ale o tym wszystkim jeszcze wkrótce na naszej antenie.
Dzisiaj był Polish Takeover w Wilmot Mountain, a już niebawem w Colorado, także możemy być bardzo dumni.